Wasze drogi rozeszły się, tak?
Nasze drogi już koniec. Obiecuję, że przyjedziesz, przyjedziesz, a nie ma tego przyjazdu. To z tego twojego, wiesz, gadania, okłamywania, jeżdżenia po mnie. Ty myślisz, że to te filmy, co ty nagrywałeś, to są kłamliwe? Nie, prawdziwe nagrywasz. Nagrywasz filmy, bo otwierasz ten swoją na wizję, ludzie oglądają, każdy z siebie się śmieje. Młodzież, starsze ludzie, tylko podjeżdżają pod bramkę, a co będzie z Wojtkiem? No my zadawajcie pytanie dla Wojtka. On jest dorosły chłop i wszystko. Ja nie wiem, co dzieje się z Wojtkiem. To mnie nie obchodzi.
Już ciebie nie obchodzi to.
Amen. Nie obchodzi. Ja mam Andrzeja, Andrzej pomaga.
Dobrze się z nim żyje?
Dobrze, nasze drogi już skończyły się. Dlatego, że ty nie dotrzymałeś słowa, nie umiesz dotrzymać słów, nie pomagałeś. W początku byłeś dobrym człowiekiem. A i chłopcem. Nie wiadomo, jak się ludzie nauczali, wąchałeś. Ja chciałem ciebie uratować, żeby ty stał na nogach. Nie, ty słuchałeś tak jak nadal słuchasz takich ludzi niegodnych, nieuczciwych. Dziękuję bardzo wam, przesyłam wesołych świąt, smacznego dyngusa mokrego,
Pamiętaj, środa, dzień loda, czyli smacznego jaja.
a nie smacznego loda.
No loda też.